Mamy pierwszą awarię na trasie. Robertowi odpadła bardzo droga lampka. Ile zapłaciłeś za tą lampę?
Ta druga lampka kosztowała mnie czterdzieści, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Lampka za pięć dych i wzięła i odpadła.
Ale to jest właśnie efekt, proszę spojrzeć, to jest efekt naszych ścieżek rowerowych.
No tu jest takie trochę dziadowsko, ale nie narzekaj, było dobrze. Po...
Ale powodem, powodem mojej awarii jest butelka z wodą, która wypchała.
Ale będziesz teraz... Ale będziesz teraz yy, remontował rower?
Może tyle, nie tyle co remontował, ale dokonam przeglądu.
Będziesz dokonywał teraz yy, remontu? No to dokonaj przeglądu, tam niezbędnych poprawek, żeby się to nie powtórzyło, bo nie będziemy się bez sensu zatrzymywać i wychładzać rozgrzanych naszych mięśni. Potem wiesz, czym to się kończy.
No niestety.
Ale tu jest ładny widok. Prze przegapiłem.
A, po tych dziurach te sakwy mi zobacz.
No bo on sakw nie umie zamontować.
Nie chodzi, że nie umiem, tylko się wytelepały na
To nie, to... No to jest niemożliwe. Ja mam takie, tak, taki sam system mocowania i mi się nic nie wytelepało.
to, no to nie wiem, ale
A i tak mamy najlepsze sakwy na rynku.
nie ma.
Nie ma lepszych. Jesteśmy super zadowoleni. Aha, i yy, musimy nanieść ten, poprawkę. Gdzie myśmy tą kawę w końcu pili? W Ustroniu.
Oczywiście piliśmy kawę w Ustroniu Morskim, a nie w Sianożętach, więc przeproś naszych fanów.
W Ustroniu Morskim. No właśnie, to była, to, to była pomyłka wynikająca z tego, że tak popylamy, że nawet nie wiemy, gdzie jesteśmy.
Nie nadążamy obejrzeć tablic, których mijamy.
Tak. Ale co jest, co jest fajnego, realizujemy nasz y, ambitny plan. Na razie y, nie zdradzimy szczegółów, ale na, na dzień dzisiejszy jesteśmy w zasadzie już przekonani, że damy radę go, zre, go zrealizować i to będzie kolejny sukces na trasie.
Oczywiście, że damy.
Naprawiłeś? To ruszamy.
Naprawiłem przegląd, przegląd zakończony.
Dobra, ruszamy.